Król nam Chrysty, dzień dobry Państwu, tutaj Damian Danielak, obywatelenieba.pl. Chciałbym poruszyć temat delegalizacji świadków Jehowy w Rosji i tego, jak wielu ludzi pozytywnie reaguje na tego typu praktyki. Nie jest tajemnicą, że od paru lat działalność świadków Jehowy w Rosji została prawnie zabroniona, że nie wolno tam dystrybuować literatury świadków Jehowy. Ponadto ich majątek, na który ci ludzie też ciężko tutaj pracowali, by budować salę królestwa itd., itd., został znacjonalizowany przez państwo, żeby nie powiedzieć, zostali tutaj okradzeni. Ja, choć mi jest daleko do wierzeń świadków Jehowy, uważam, że mimo wszystko mają prawo do praktykowania swojej religii, do szerzenia swoich nauk i sprzeciwiam się temu, co zrobiono chociażby w Federacji Rosyjskiej. Uważam też, że jest to o tyle niebezpieczne, że w takim państwie jak Rosja może dojść do tego, że zacznie się od świadków Jehowy, a potem się weźmie za inne mniejszości, na przykład zielonoświątkowców, baptystów, adwentystów, czy nawet katolików. Tutaj władze powiedzą, że są to reprezentanci interesów państw zachodnich, Ameryki itd., itd. Zresztą to już było w historii przerabiane. Zatem jestem tutaj przeciwnikiem ograniczania swobód wyznawania konkretnej religii, wyznania i sprzeciwiam się temu. Co więcej, uważam, że tego typu działania tak naprawdę wzmocnią świadków Jehowy w Rosji. Pewne grupy religijne, które mają syndrom oblężonej twierdzy, gdzie twierdzi się, że wszyscy chcą ich zniszczyć, gdzie wszędzie widzą zagrożenie i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie zaczną się nakręcać i zaczną głosić jeszcze więcej i paradoksalnie liczba świadków Jehowy w Rosji wzrośnie. Zresztą w historii nawet Polski w czasach PRL-u w latach 50. bardzo mocno prześladowano świadków Jehowy, zabijano ich, zamykano w więzieniach, torturowano, nie wolno było im działać. I jakie przyniosło to efekty? No efekt był taki, że liczba świadków Jehowy dynamicznie wzrosła. Świadkowie Jehowy paradoksalnie rozwijali się wówczas i władza uzyskała odwrotny efekt od zamierzonego. I zauważyłem też, że jest bardzo wielu ludzi na różnych forach, grupach, wielu ludzi, którzy cieszą się, że w Rosji działalność świadków Jehowy została zdelegalizowana. Czy też w innych państwach, na przykład w Belgii, byli świadkowie Jehowy, wygrali procesy z organizacją Świadków Jehowy z tego powodu, że zaskarżyli ich o to, że stosuje się wobec nich ostracyzm i rodzina, bliscy, znajomi nie chcą z daną osobą utrzymywać kontaktów. Czy też z tego powodu niedawno państwo norweskie nie przekazało świadkom Jehowy dotacji, bo tam związki wyznaniowe są dotowane przez państwo. I cieszą się, że o, tutaj mają jakieś problemy prawne. Słuchajcie, no jesteście wrogami wolności słowa. Jesteście wrogami wolności wyznania. Państwo w ogóle nie powinno ingerować w takie sprawy, w co tam wierzą sobie świadkowie Jehowy i co praktykują. Bo to, że stosuje się na przykład w tej grupie wyznaniowej ostracyzm, no okej. Mi się to bardzo nie podoba, ale jeśli chcą sobie stosować ostracyzm, niech sobie stosują. Wiecie, i wielu ludzi, którzy było świadkami Jehowy, mają tutaj ogromne pretensje i właśnie chcą tej delegalizacji świadków Jehowy. A ja mam takie pytanie. Do kogo wy macie pretensje? Bo moim zdaniem jedyną osobą, do której możecie mieć pretensje, jesteście wy sami. Bo sami dobrowolnie zostaliście członkami organizacji. Sami zostaliście świadkami Jehowy. No, ja jeszcze jestem w stanie zrozumieć, że ktoś był małym dzieckiem wychowanym w rodzinie świadków Jehowy i na przykład w wieku 13 lat zdecydował się przyjąć chrzest. No, to jest taka osoba, która nie ma jeszcze na tyle otwartego umysłu, by tutaj tak w pełni o wszystkim decydować. Nie jest to osoba, powiedzmy, w pełni świadoma. <laughs> Ale dorosły człowiek? Jest takie powiedzenie, jeśli wkroczysz między wrony, musisz krakać jak i one. Weszliście do organizacji Świadków Jehowy. Wiedzieliście, jakie panują tam zasady. Wiedzieliście, że się stosuje ostracyzm wobec osób, które odeszły z organizacji albo zostały wykluczone. I nagle wielkie zdziwienie, że jak dane osoby postanowiły opuścić tą organizację albo zostały wykluczone, no wielkie zdziwienie, że inni świadkowie Jehowy, w tym nawet członkowie rodzin, nie chcą mieć z nimi kontaktów. No, ale czemu się dziwicie? Gdybyście nie wchodzili do tej organizacji, no to nie ponosilibyście tutaj żadnych konsekwencji. Wiecie, to tak jakby wejść na przykład do środowiska kibicowskiego, kiboli, szalikowców, aktywnie działać w środowisku, odpalać race, jeździć na mecze wyjazdowe i tak dalej, i tak dalej. I po czasie wstąpić do policji. No to jest normalne, że w tym środowisku wobec takiej osoby będzie się stosować ostracyzm, że wiele osób się od takiej osoby odwróci. Co więcej, jest to niebezpieczne dla takiej osoby, bo może zostać brutalnie pobita, a może nawet zabita. Więc do kogo wy tutaj macie pretensje? Wiecie, ja na przykład w swoim życiu zmieniłem wyznanie. Byłem katolikiem, zostałem zielonoświątkowcem. Już jak już szufladkujemy, prawda? No, wyrobiły mi się pewne poglądy, stwierdziłem, że protestantyzm jest bliższy temu, w co wierzyli pierwsi chrześcijanie, jest bliższy temu, co głosi Biblia. I zacząłem czytać na temat różnych kościołów protestanckich. No i stwierdziłem, że najbliżsi są mi zielonoświątkowcy. I ja tu spotkałem się z takimi opiniami, że wielu ludzi, którzy zostają świadkami Jehowy, nie wie, w co się pcha. No słuchajcie, no tak nie wiedzieliście, no to to jest normalne, żeby wchodzić gdzieś do jakiejś organizacji, zostać jej członkiem, nic o niej nie wiedząc albo wiedząc niewiele. Słuchajcie, w dzisiejszych czasach wystarczy wejść w wyszukiwarkę Google, wpisać Świadkowie Jehowy, wyskoczy wam Wikipedia i ja wam coś z niej przeczytam. Bo niektórzy mówili, że jak zostaje się świadkami Jehowy, to ci ludzie nie wiedzą, że się tam stosuje ostracyzm wobec odstępców. A przecież to nie jest żadna tajemnica i w publikacjach Świadków Jehowy jest o tym wprost pisane. I w wielu innych źródłach, chociażby w internecie. No mówiłem, wpisujemy w Google Świadkowie Jehowy, wchodzimy w Wikipedię i tutaj, ja to zerkam teraz do laptopa, mamy opisane praktyki religijne i w punkcie 10 jest napisane wykluczenie, odłączenie. Napisane jest tak. W przypadku, gdy jakiś świadek postępuje wbrew zasadom wiary, propaguje poglądy sprzeczne z przyjętymi naukami, bądź popełni jakiś poważny grzech, a nie okaże szczerej skruchy i żalu za swe złe postępowanie, wtedy tak zwany komitet sądowniczy, złożony ze starszych zboru, może go Może go wykluczyć ze społeczności. Istnieje możliwość powrotu, jeśli zmieni swoje postępowanie. Do czasu powrotu będzie traktowany jako osoba wykluczona, co oznacza unikanie z nim wszelkich kontaktów. Czarno na białe napisane w Wikipedii. Więc słuchajcie, takie bajeczki, że ktoś wszedł do organizacji Świadków Jehowy i nie wiedział o tego typu sprawach, no to schowajcie dla siebie. A jeśli ktoś autentycznie nie wiedział, mając do dyspozycji w dzisiejszych czasach tyle książek, internet i tak dalej, i tak dalej, tyle filmów na YouTubie i ktoś o tym nie wiedział, zostając świadkiem Jehowy, to ja no nie chcę tutaj obrażać i delikatnie powiem, taka osoba jest bardzo nieroztropna. Ja oczywiście uświadamiam ludzi, że świadkowie Jehowy są destrukcyjną sektą, chociaż jak ktoś chce do nich wstąpić, proszę bardzo. Ja na moim kanale robię filmiki o błędnych naukach świadków Jehowy. Chociażby zrobiłem kilka materiałów o ich przekłamanym przekładzie Biblii. I uważam, że w ten sposób powinno się uświadamiać ludzi, a nie stosować jakieś totalitarne metody, by ich tutaj delegalizować. Bądźmy poważni.